Dzień dobry Państwu. Nazywam się Mirek Borek, jestem psychologiem, trenerem i wykładowcą Naczelnej i Okręgowej Izby Lekarskiej w Warszawie. Chciałbym Państwa zaprosić na warsztat szkoleniowy z umiejętności wprowadzania zmian w organizacji, który się odbędzie 24 kwietnia w Delegaturze Radomskiej Okręgowej Izby Lekarskiej w Warszawie. W trakcie tego warsztatu opowiem o tym, w jaki sposób się przygotować do procesu wprowadzenia zmiany, jakie są etapy tego procesu, jak sobie radzić z oporem wobec zmian, jak skutecznie komunikować swoim pracownikom i współpracownikom wprowadzane zmiany, tak aby odwoływać się do potrzeb oraz do korzyści, jakie oni mogą mieć z tego, że te zmiany zostaną wprowadzone. Serdecznie Państwa zapraszam 24 kwietnia. Do zobaczenia.